Siema, siema, ja jestem Kremowa i dzisiaj jesteśmy znowu w Squad Busters. Let's go. I marcheweczki moje, nawet jak nie mam Mavis. Dobra, ja dedam. O nie. Nie! O kurde, nie! Odsuń się. O, magiczna Shelly, co jest? Mega unit? Dobra, jakiegoś farta do tych mega mam unitów, czy oni powiększyli szanse po prostu na nich dropnięcie? Mam magiczną Shelly, ja wziąłem medyka, jestem mądry. Mam dwieście I Q. No, no. Trzecie. A miałbym drugie, gdybym nie otworzył tamtej skrzyni przypadkowo. Bym zdążył zabrać te wszystkie klejnoty. O, epic. <laughs> O, no. No i czemu nie piszesz teraz w komentarzu na zdrowie? Ja pierdolę, ogarnij się. <coughs> Kurde. Jak nie napisałeś w komentarzu na zdrowie, to że stawiasz suba. A jak napisałeś, to suba i łapkę. W górę. Oczywiście. No, gość ma pełną zbroję, nie? A ja mu nie odpuszczę, mam Hog Ridera. Tym razem i dużo kurczaków. Ale temu gościowi już chyba tak. Nie no, zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw, gościu. Spokojnie, chill, chill. Ale kupa. Ej, dobra, wiem, jaki jest nasz dzisiejszy cel. Otworzyć jeszcze jedną piniatę. Goblin? Goblin. <laughs> Ile golda? Ej, to jest farma. Teraz Colta i znowu zaraz goblina. O! No nie ma goblina, jakiś scam. Goblin. Co? To jest farma. Shelly? Idziemy tu. Goblin. E. Colt? No, ona Nita. Ju. Od tyłu, od tyłu ich za... O, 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 o nie, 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 nie. Barbarian King. O, i w ogóle teraz już nie mam pierwszego scam.
No kurde, tak blisko. Nie. No. Co tu się dzieje? O, postać. E, ale... A już mam... An... No odsuń się, gościu! Nie! No nie, no nie, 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 nie! No ja mam drugie miejsce i odpadnę. On, on wie, że mam drugie i dlatego mnie ściga. Już myślałem, że bandytka mi się... O. Bandytka? Nie. Mega na start. O kurde. Proszę, nie kurczak. Proszę. Dziękuję. Dziękuję. Ostatnio, znaczy ostatnio. Zawsze jak mam me e, mega na start, to mi tylko kurczaki siadają. Zawsze. O! Na koniec mega unit. No już nawet się nie cieszę. Kurde. O. Dobra, nie chce mi się czytać, co to robi. Jak chce wam się, tutaj gdzieś po prawej stronie na górze macie em, no, zdjęcie tego. Co przeczytajcie, jak chcecie. Bardzo dużo rzadka, nice, dynamit. Zabijamy go, zabijamy go. On jest mega słaby. Jak na to, że ma tyle. Pierwsze! No pierwsze miałem! Czy... Proszę. Tak, tak. Pierwsze. Greg. Piniata. Uff. Coś szybko zrobiliśmy dzisiejszy cel.
Pinata time!
A może tak mi się tego wydaje, minęło pół godziny. To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.